Po naszym trudnym i żmudnym badaniu trwającym 3 godziny zegarowe i werbowaniu przez Hanię uczestników eksperymentu, którzy nie byli tylko uczniami naszej szkoły, również kandydatami oczekującymi na przesłuchania. Mam nadzieję, że ich nie wystraszyłyśmy i że będą z nami od września, będą chcieli tutaj być. Sformułowałyśmy następujące wnioski.
Wniosek pierwszy.
Wniosek pierwszy.
Uczniowie szkoły muzycznej wykazują się wysoką empatią, dokonując oceny innych wykonawców. Być może ze względu na świadomość dużego wysiłku wkładanego w edukację muzyczną oraz własnymi odczuciami związanymi z otrzymywanymi ocenami od nauczycieli bądź publiczności podczas koncertu. Wniosek drugi.
Wniosek drugi.
Sytuacja konfrontacji uczniów szkoły muzycznej z wykonawcą po napisanym komentarzu pozwoliła im sprawdzić, na ile ich odwaga pozwala zmierzyć się z poczuciem doświadczonego dysonansu poznawczego.
Wniosek trzeci.
Wniosek trzeci. Większość opinii udzielanych przez uczniów szkoły muzycznej była pozytywna. Nawet jeżeli pojawiały się negatywne komentarze, miały one charakter pozytywnej krytyki, dającej możliwość poprawy jakości gry.
Na koniec chciałyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom naszego eksperymentu oraz wykonawcom zza ściany, bez których nie mogłybyśmy jego zrealizować. Zatem bardzo serdecznie dziękujemy klarneciście,
Brunowi Kuczyńskiemu,
skrzypaczce
Wiktorii Kurpisz,
oraz trębaczowi.
Wojciechowi Niezgódce.
Dzięki.
Osoby...
<laughs> Uwielbiam to, ale wiesz co?
Komentarz tak, jakby byli anonimowami użytkownikami. Anonimowami?
Animowani. Jak z bajki.
No nie, zepsułam trochę. Nie wiedziałam,
Kocham cię. Po naszym trudnym, żmudnym badaniu trwającym 3 godziny zegarowe i werbowaniu przez Hanię uczestników badania, którzy byli wolni na korytarzu, oczekujący na zadania, na zajęcia, skopała. Po naszym trudnym, żmudnym badaniu. Po naszym trudnym, żmudnym, trwającym 3 godziny badaniu. Po naszym trudnym, żmudnym, trwającym 3 godziny badaniu, przeprowadzonym w murach naszej szkoły. <laughs>